Co się zmieniła ta szkoła? Malinowski! Co to za test? Chcecie romansu? Ja wam zaraz dam romans!
Nie, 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 nie!
Nie, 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 nie! Pytam, który idiota to wszystko zorganizował?
W właściwie to, to ja, pani Rashido. Chciałem poprawić pani nastrój po tym, co się stało.
A pan? Czyli to było nieporozumienie, prawda? I śmiesznie wyszło. Bukiet dał mi pan całkiem ładny.
Czyli to pan dał ten bukiet? Bukiet podarowałem ja.
A za ile go panu sprzedali, jeśli to nie tajemnica?
Jak to sprzedali? Nie, starsze klasy dali mi, dał mi to, no ja dałem, no i ja dałem ten bukiet pani Rashid.
Czyli wychodzi na to, że to podarek po kimś, tak?
Ja zaraz wszystko wyjaśnię. To ja wszystko zacząłem. Romek, on zrobił mi wróżbę i przekonał mnie, że jest pani moim przeznaczeniem. Tak. No, a, a potem dał mi test. No i oczywiście już wiem, skąd wzięły się te testy. I te kwiaty są tak jakby od y, nauczyciela dla nauczyciela. A cały ten romantyzm jak od mężczyzny do kobiety.
Ta szkoła doprowadzi mnie do szaleństwa.